Sega.
I witam was. To jest <clears throat> pierwszy odcinek, zapowiedź nowej serii Let's Play, która będzie się nazywała Alien vs Predator 3. Będę po prostu pisał AVP. Tak więc ona będzie zastępowała dotychczas Titan Questa. Mam nadzieję, że będzie godnie go zastępować i wam się spodoba ta gra. Trochę sobie już grałem, żeby się zapoznać ze wszystkimi postaciami. Postacie są takie. Marines, człowiek, Predator, oj, sorry, Predator i obcy. I to do was będzie <clears throat> prośba, żebyście wybrali, kim mam grać. Tak, wy będziecie wybierali, którą postacią mam grać i która najwięcej będzie miała głosów, to zagram. To jest jedno z moich... Tak, to jest jedno z moich wiadomości. Druga jest taka, że będę kręcił też multi, które będę nagrywał z moim znajomym i będzie to kooperacja. Jak będziecie chcieli zwykłe multi z innymi graczami, też zrobię, ale już nie jest takie ciekawe. Więc to już by było na tyle. Więc dzięki za oglądanie i komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę i do zobaczenia do kolejnych odcinków.